Mówiłem Wam, żebyście nie sprzątali, bo Iga Świątek pozamiatała w półfinale z Martą Kostiuk, ale co powiedzieć o tym finale? Iga wygrała 19. tytuł w karierze. Witam Was na kanale Czas na Tenis. Teraz jest czas na podsumowanie Indian Wells. Nie tylko w wykonaniu Igi Świątek, ale też w wykonaniu Carlosa Alcaraza, który obronił tytuł w Kalifornii. Porozmawiamy sobie oczywiście o triumfie Igi, o triumfie Hiszpana, o czym wspomniałem, ale też może w cudzysłowie zapowiemy sobie drabinkę i turniej w Miami. Nie będziemy szczegółowo omawiać każdego spotkania, ale między innymi to, co nas czeka. No bo tenis jest jaki jest. Spać nie można, na chwilę nie można zmrużyć oczu, bo dzieje się bardzo dużo. Ledwo skończył się turniej w Indian Wells, już przenosimy się do Miami. Tenisiści też się już do Miami przenieśli. Rozpoczyna się kolejny turniej rangi 1000. Jeszcze szybko poproszę Was o zostawienie łapki w górze, o zostawienie subskrypcji na tym kanale, żeby Was nie ominęły żadne materiały. Tak samo jak w przypadku Indian Wells, tak samo w przypadku Miami. Będę tutaj starał się raz na kilka dni wrzucać takie raporty, takie update'y dotyczące tego, co dzieje się w Miami. Mój komentarz do tego, co się wydarzyło i na pewno jakieś takie krótkie podsumowania, więc bardzo Was proszę o łapkę w górę i o subskrypcję. Zaczniemy od Igi Świątek. Iga Świątek, która zdobyła 19. tytuł w karierze. Poprzedni odcinek rozpoczął się słowami: nie sprzątajcie, Iga Świątek pozamiatała. Mam nadzieję, że się posłuchaliście tego, a wasze mieszkania czy domy są czyste po tym weekendzie, bo Iga nie tylko wygrała, jeżeli chodzi o półfinał, o którym wspominałem w poprzednim odcinku, ale wygrała cały turniej. W finale w drugim secie zmiotła totalnie z kortu Marię Sakkari, w pierwszym były delikatne problemy, co nie zmienia faktu, że Iga w fenomenalnym stylu wygrała turniej w Kalifornii. To jest już drugi tytuł zdobyty w tym sezonie przez Igę. Jeżeli dobrze pamiętam, jest to też czwarty sezon z rzędu z minimum dwoma tytułami zdobytymi przez polską tenisistkę. Drugi tytuł w tym roku i drugi wygrany bez straty seta. To jest naprawdę rzecz wielka. W Dosze Iga nie straciła seta, w Indian Wells tak samo. Pewnie najbliżej wygrania seta przeciwko Idze była Linda Noskowa, która prowadziła w pierwszym secie 4-2, miała breakpointy na podwójne przełamanie. Gdyby przełamała serwis Igi, wtedy serwowałaby dwukrotnie aż po zwycięstwo w pierwszym secie. No ale wiemy doskonale, jak to się skończyło. Magia tych siódmych gemów miała miejsce choćby w meczu z Noskową czy z Danielle Collins. Tak jak w meczu z Martą Kostiuk, a w zasadzie po meczu z Martą Kostiuk Iga mówiła, że nie straciła koncentracji od pierwszej do ostatniej piłki, tak w meczu z Marią Sakkari w finale ten spadek koncentracji przyszedł w piątym gemie, bo zacznijmy chronologicznie. Iga wyszła na 3-0, szybkie prowadzenie w pierwszym secie. Sakkari wygrała z trudem kolejnego gema serwisowego i w piątym gemie przełamała Igę. W zasadzie to przełamanie wynikało wyłącznie z błędów Igi. Były dwa takie minimalne auty, naprawdę niewiele brakło, myślę, że milimetry, żeby piłka zahaczyła o linię, zaś trzy pozostałe przegrane piłki to były już spore błędy. Sakkari wykorzystała bardzo sprytnie ten spadek koncentracji, doprowadziła do rebreaka, więc w zasadzie mecz zaczął się na nowo. No ale tak szybko jak ten mecz zaczął się na nowo, tak szybko się skończył. Takie sytuacje już obserwowaliśmy choćby w meczu z Danielle Collins czy z Lindą Noskową. Drugi set był tylko potwierdzeniem fenomenalnej gry Igi. W ogóle te drugie sety w Indian Wells są jakieś magiczne, bo jak już Iga zaznajomi się z kortem, z warunkami, jakie panują, bo one też codziennie były niemalże inne, jeżeli chodzi o Kalifornię. Więc jak już Iga się zaznajomi z warunkami na korcie, z całą otoczką, z tym jak gra przeciwniczka, to po prostu ją kasuje. To jest trochę taka słynna zasada podpuść i skasuj, którą znamy chociażby z piłki nożnej. To samo sprawdza się w tenisie, właśnie na przykładzie Igi Świątek, bo o ile w tych pierwszych setach były problemy, no właśnie choćby z Lindą Noskową, czy z Danielle Collins wspomnianą, czy nawet z Karoliną Woźniacką były te problemy, tak drugie sety to jest po prostu czysta maestria, jeżeli chodzi o grę Igi. Ja sobie wynotowałem te drugie sety Igi Świątek, bo nie uwierzycie, jak to wygląda. Do zera wygrany set z Danielle Collins, do zera wygrany set z Lindą Noskową, do dwóch wygrany ten drugi set z Julią Putincewą, ale pamiętacie na pewno, co robiła Putincewa pod koniec tego drugiego seta. Myślę, że te dwa gemy, które zdobyła, to była jej gra psychologiczna. Weszła po prostu Idze do głowy tymi różnymi przeszkadzajkami, jeżeli możemy tak to nazwać, jak utrudniała Idze przygotowanie się do serwisu. W końcówce tego spotkania zaczęła po prostu Igę, mówiąc wprost, prowokować. No, Iga straciła koncentrację, przegrała te dwa gemy. Nie szukałbym tutaj raczej dobrej gry Julii Putincewej, więc tak, do dwóch wygrany set z Putincewą, do zera z Karoliną Woźniacką, ale tam był krecz po pierwszym gemie, do jednego z Martą Kostiuk, tylko jednego gema ugrała Marta i do zera wygrany set z Sakkari. To daje łącznie 3 stracone gemy w 6 spotkaniach, w 6 drugich setach tylko 3 stracone gemy. No naprawdę ta statystyka jest powalająca. To jest idealne potwierdzenie właśnie tego, co przed chwilą powiedziałem. Zasada podpuść i skasuj, jeżeli możemy być aż tak brutalni. Kolejna fenomenalna statystyka, tylko 21 gemów straconych w drodze do triumfu. W 6 meczach, w 12 setach stracić tylko 21 gemów to jest rzecz wielka na tym poziomie, bo przecież to jest turniej rangi 1000, nazywany piątą lewą Wielkiego Szlema. Tutaj grają najlepsze z możliwych zawodniczek, więc fenomenalna dyspozycja Igi Świątek, 19. tytuł w karierze, 19. finał wygrany, tylko 4 przegrane. Na pewno pamiętacie choćby Ostrawę z Barborą Krejcikową, czy ten Madryt z Aryną Sabalenką. No kilka tych Finałów przegranych było przez Igę tylko 4, z czego ten pierwszy to już w ogóle dawno, dawno temu, bo przecież to był 2019 rok. Pierwszy finał Igi w ogóle w karierze, jeżeli chodzi o główny tour, i przegrany finał w Lugano z Poloną Hercog. Tam też były fatalne warunki, jeżeli chodzi w ogóle o grę, więc o tym już mało kto w ogóle pamięta. Co po Indian Wells? Iga po Indian Wells została na przykład liderką rankingu WTA Race, czyli tego za 2024 rok. Szkoda tego Australian Open, no bo wtedy wiadomo, po Australian Open prowadziła Aryna Sabalenka, teraz się to zmieniło, w zasadzie zmieniło się to po meczu półfinałowym, po finale jest to jeszcze większa przewaga, w ogóle ta przewaga w rankingu głównym uciekła Iga znowu Arynie Sabalence, zapewniła sobie, jeżeli się nie mylę, 103 tygodnie na pozycji liderki rankingu. To jest rzecz wielka. Iga wchodzi do tego klubu 100. Niewiele jest tenisistek, które przez łącznie w trakcie swojej kariery przez 100 tygodni były liderkami rankingu. Wracając na chwilę jeszcze do tego wątku drugiego seta. Sakkari przez 6 gemów wygrała tylko 5 punktów. Ja sobie wypisałem te punkty. Pierwszy stracony punkt to był wymuszony błąd Igi przez Sakkari. Drugi to był niewymuszony błąd Igi z backhandu. Trzeci piłka wygrywająca przez Sakkari z forehandu, tam wtedy tak ładnie rozprowadziła Igę po linii końcowej. Czwarty to był wymuszony błąd znowu przez Sakkari i piąty to był po prostu podwójny błąd serwisowy Igi. Tylko 5 punktów wygrała Maria Sakkari w drugim secie. Totalna dominacja, czy jak słynne jest już to powiedzenie od wielu lat, domigacja, taka gra słowna związana właśnie z tym, jak Iga dominuje na korcie. Naprawdę oglądało się tego drugiego seta zwłaszcza z przyjemnością, ale którego drugiego seta w tym turnieju w wykonaniu Igi nie oglądało się z przyjemnością. Powiem Wam jeszcze odnośnie Igi, że podobało mi się to, jak ona reagowała na to, co działo się na korcie. Były mecze, gdzie Iga lepiej grała z forehandu, tylko po to, by w kolejnym meczu grać lepiej z backhandu. Też zauważył to choćby David Witt, który pewnie przygotował taktykę Marii Sakkari, gra jej mocno do forehandu. Widząc poprzednie mecze, okazało się, że w tym meczu na początku Iga lepiej grała z forehandu, więc szybka podpowiedź od Davida Witta: zmieniaj, nie graj jej tylko do forehandu, graj też pojedyncze piłki do backhandu. I powiem Wam odnośnie Igi Świątek, że jestem naprawdę pod wrażeniem tego, jak mądrą jest tenisistką, jak ona wszystko analizuje na korcie, jak jest w stanie szybko zauważyć te błędy i je korygować. Nie zawsze się to udaje, po prostu, no czasami się nie da. Ty wiesz, zdajesz sobie sprawę z tego, co się wydarzyło i co ci nie wychodzi. No nie zawsze da się to poprawić, ale przyznam szczerze, że jeżeli chodzi o ten turniej w Indian Wells, naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem, bo to jest rzecz wielka. Reagować na Błędy, wprowadzać to wszystko w życie, żeby właśnie te błędy eliminować. Na finale pań i na finale panów pojawił się choćby Tom Holland i Zendaya, która później zresztą porozmawiała z Igą Świątek, wymieniły się bardzo miłymi wiadomościami, jeżeli chodzi o media społecznościowe. No trzeba przyznać, że naprawdę sporo gwiazd siedziało na finałach w Indian Wells, choćby był Rod Laver, była Maria Szarapowa, wielu innych aktorów czy ludzi związanych z tym show biznesem, więc naprawdę przed wieloma wielkimi postaciami Iga triumfowała na korcie. My przejdźmy sobie teraz do finału panów. Carlos Alcaraz wygrał z Daniłem Miedwiediewem, pokonał go w finale tak samo jak i przed rokiem. W 2023 roku Alcaraz najpierw pokonał w półfinale Sinnera, później Miedwiediewa w finale. I dokładnie taki sam scenariusz był w tej edycji. W półfinale wygrał z Sinnerem, później pokonał w finale Daniła Miedwiediewa. Fenomenalny występ Alcaraza. Powiem Wam szczerze, że ten mecz z Jannikiem Sinnerem w półfinale to był dla mnie taki przedwczesny finał. Alcaraz wszedł w ten mecz całkiem nieźle, ale mecz po trzech gemach został przerwany przez deszcz i po tej przerwie kompletnie zdekoncentrowany Alcaraz nie był w stanie trafiać żadnej piłki w kort. Były pojedyncze ładne akcje, ale to były tylko pojedyncze piłki. Jeżeli taka piłka zdarzy się, nie wiem, w gemie serwisowym Jannika, który prowadzi 30-0, potem Alcaraz zagra, nie wiem, długą, spektakularną wymianę, ale to jest tylko ten jeden punkt w gemie, bo potem dwa kolejne wygrywał Sinner i w finale Alcaraz nic z tego nie miał, no bo to była tylko jedna pojedyncza akcja, którą oczywiście zachwycaliśmy się w mediach społecznościowych, zachwycali się komentatorzy, ale to była tylko jedna pojedyncza akcja, która w finale nie dawała nic Alcarazowi. Zupełnie inaczej to wyglądało w drugim, w trzecim secie. Dla mnie punkt zwrotny tego spotkania to był pierwszy gem drugiego seta. Alcaraz wtedy utrzymał serwis, ale widać było, jak on się męczy, jakie on ma problemy i jak on walczy ze sobą i stara się napędzać, stara się motywować, więc dla mnie to był punkt zwrotny, nie przełamanie Sinnera w drugim secie, tylko właśnie to utrzymanie serwisu przez Alcaraza, bo myślę, że gdyby stracił serwis zaraz na początku drugiego seta w pierwszym gemie, przegrywając chyba wtedy już piątego czy szóstego gema z rzędu, to nie byłoby kolorowo, jeżeli chodzi o Alcaraza w tym półfinale. Pewnie do tego finału by nie awansował. Przełamana passa 19 zwycięstw z rzędu Jannika Sinnera. 3 zwycięstwa w 2023 roku, 16 zwycięstw w tym sezonie. Rozpoczął ten sezon Jannik kapitalnie, niepokonany przez styczeń, niepokonany przez luty, dopiero w połowie marca znalazł sposób na Jannika Sinnera Carlos Alcaraz. Ja też takie i finały przewidywałem i też przewidywałem wynik tego półfinału, jeżeli chodzi o mecz z Sinnerem, bo jeżeli Alcaraz miał gdzieś się przełamać, to właśnie w tym turnieju, to właśnie w meczu z Jannikiem Sinnerem. Alcaraz, który osiągnął swój pierwszy finał od pamiętnego finału w Cincinnati z Nowakiem Djokovicem. Na pewno pamiętacie doskonale Tamten finał, blisko 4-godzinny mecz w formule do dwóch wygranych setów. Wielkie show i wielki spektakl to był przed US Open. I dla Alcaraza jest to pierwszy tytuł zdobyty od Wimbledonu, kiedy pokonał Novaka Djokovica na Wimbledonie. Pierwszy tytuł od lipca. Zwycięstwem z Jannikiem Sinnerem Alcaraz obronił też pozycję wicelidera rankingu ATP, bo gdyby Jannik Sinner wygrał z Alcarazem, to ten zostałby nowym wiceliderem. Tak Alcaraz obronił pozycję, obronił też tytuł w Indian Wells. Na dłuższą metę myślę, że ta porażka Jannika Sinnera była mu potrzebna, ten przegrany mecz z Alcarazem, bo myślę, że zbyt dużą presję miałby na sobie ten chłopak, bo to wciąż jest młody tenisista, w kolejnych turniejach. To trochę jak sytuacja z Australian Open. Pamiętacie, jak Novak Djokovic prowadził z Adrianem Mannarino 6-0, 6-0 po dwóch pierwszych setach? On powiedział potem w wywiadzie pomeczowym, że on chciał bardzo przegrać tego pierwszego gema, żeby Mannarino wygrał pierwszego gema w tym meczu i później niech ten mecz się toczy. On bardzo tego chciał, bo czuł, że ta presja cały czas narasta, że ta presja jest jeszcze większa na nim, żeby on wygrał 3 sety bez straty gema. To trochę podobna sytuacja do Jannika Sinnera. Możemy ją sobie właśnie przerzucić, tylko że nie na gemy, a na mecze. Jannik Sinner wygrał 16 meczów z rzędu w tym sezonie. Wygrał Australian Open, wygrał turniej w Rotterdamie, teraz dotarł do półfinału w Indian Wells. Myślę, że gdyby wygrał ten turniej, to presja i to cała ta otoczka związana z kolejnymi turniejami właśnie w Miami, czy później w kolejnych turniejach na mączce byłaby zbyt wielka, gdyby doszło do meczu z kimś dobrym, tak? Czyli mam na myśli tutaj zawodników z czołowej dziesiątki, a nie takie mecze z pierwszej rundy, to myślę, że Jannikowi by to po prostu przeszkadzało. A tak wyzerowała się ta passa, można grać dalej, można ją zaczynać od nowa. I tak to nie pobije Novaka Djokovica z 2011 roku, który pierwszy mecz przegrał dopiero w czerwcu. 41 zwycięstw z rzędu zanotował wtedy Novak Djokovic, jeżeli dobrze pamiętam. Przegrał dopiero w czerwcu z Rogerem Federerem w półfinale Rolanda Garrosa. I w zasadzie Indian Wells już się skończyło. Przenosimy się bardzo szybko z Kalifornii na Florydę, przenosimy się do Miami. Tam rozpoczyna się kolejny tysięcznik. Iga Świątek w pierwszej rundzie ma wolny los, bo znamy już oczywiście drabinkę kobiecą, jak to nagrywam. Drabinki męskiej jeszcze nie znamy, bo to losowanie jest podzielone na 2 dni. Iga Świątek w pierwszej rundzie ma oczywiście wolny los, w drugiej może dojść do polskiego meczu, może dojść do meczu Igi z Magdaleną Fręch. Żeby do tego doszło, Magdalena Fręch musi najpierw pokonać Kamilę Giorgi. W trzeciej rundzie, kto by się tego spodziewał, Iga Świątek może znów zagrać z Lindą Noskową. Na nasze szczęście, nasze mówię oczywiście jako kibiców Igi, Jelena Ostapienko, Aryna Sabalenka czy Jelena Rybakina znalazły się w tej dolnej części, więc Iga na żadną z nich nie trafi przed finałem. Magda Linette za to w pierwszej rundzie zagra z Łesią Curenko. Później jak wygrałaby ewentualnie to spotkanie, to w drugiej rundzie zagra z Barborą Krejcikową. Ciekawym wątkiem jest jednak powrót Simony Halep, która oczywiście dostała dziką kartę do tego turnieju. Ona zagra w pierwszej rundzie, uwaga, z Paulą Badosą. Zwyciężczyni tego meczu Halep Badosa w drugiej zagra z Aryną Sabalenką. Także ta sekcja drabinki jest naprawdę niezwykle interesująca. Pytanie oczywiście nasuwa się jedno. Co ze zdrowiem Pauli Badosy? Bo o ile jestem, to też w ogóle jest śmieszne, ale jestem dużo bardziej pewny zwycięstwa Simony Halep, która nie grała w tenisa od kilkunastu miesięcy, niż tego, że Paula Badosa w ogóle wyjdzie na kort. Pytanie, w jakiej ona jest w ogóle dyspozycji, w jakiej ona jest formie, co z jej zdrowiem, czy ona w ogóle się pojawi, bo ostatnie turnieje to były albo krecze, albo wycofywania się z turniejów. Nie wiemy tak naprawdę, co się dzieje z Paulą Badosą. Przekonamy się pewnie we wtorek, w środę, jak Simona Halep wyjdzie na kort właśnie z Hiszpanką, o ile w ogóle Hiszpanka wyjdzie. No tak czy siak zwyciężczyni tego meczu. Gdyby okazało się, że Paula Badosa jest w dobrej formie, że ona jest już zdrowa, to i tak jestem ciekaw tego meczu drugiej rundy, niezależnie od tego, która zawodniczka by zagrała, bo mecz Halep z Sabalenką grzałby bardzo podobnie jak mecz Badosy właśnie z Aryną. Wiecie doskonale, że Simona Halep została zawieszona za doping, za stosowanie, ja sobie tutaj zapisałem, żeby nic nie pomylić, bo temat jest bardzo wrażliwy i tutaj trzeba, że tak powiem, ważyć każde słowo. Za pozytywny wynik testu na obecność Roxadustatu. I to miało miejsce podczas US Open 2022 i w zasadzie od tamtego momentu obowiązywało to zawieszenie. Ten Roxadustat to jest lek stosowany przy leczeniu anemii, stymuluje produkcję hemoglobiny i czerwonych krwinek. Z tego powodu jest powszechnie stosowany u pacjentów dializowanych. Podaje się go w formie doustnej, a zażycie tego środka przekłada się na większą wydajność dzięki wzrostowi poziomu tlenu we krwi. W przypadku sportowców oznacza to w skrócie mniejszą podatność na zmęczenie podczas wzmożonego wysiłku. Oczywiście Roxadustat znajduje się na liście substancji zabronionych przez Światową Agencję Antydopingową. Sytuacja z Simoną Halep jest naprawdę zawiła, jest bardzo skomplikowana. Tam były odwołania, tam było odcinanie się od Patryka Muratoglu, tam było bardzo wiele dziwnych, podejrzanych rzeczy. Trwało to bardzo długo, wiele rzeczy było przeciąganych kompletnie. Simona została z tym niemalże sama, mówię tak pod kątem podejścia do sprawy, bo W tym momencie już toczyły się losy innych tenisistów, którzy byli zawieszeni, a jej sprawa była odkładana na drugi plan. Trwało to wszystko bardzo długo, były odwołania, były pozwy do sądu i w finale Simona Halep została dopuszczona do gry po tych kilkunastu miesiącach zawieszenia. Dla Rumunki to jest świetna informacja, bo ona obecnie ma 32 lata. Gdyby to zawieszenie czteroletnie obowiązywało, ta kara pierwotna by obowiązywała, czyli to zawieszenie czteroletnie, to ona wróciłaby do gry dopiero w wieku 35 lat. Także prawdopodobnie moglibyśmy mówić o tym, że kariera Simony Halep jest zakończona, no bo trudno wizualizować sobie powrót zawodniczki do gry po czteroletniej przerwie w wieku 35 lat. Kamil Majchrzak jest idealnym przykładem tego, że można wrócić i powoli odbudowywać ten ranking, bo już jest w top 400 polski tenisista. Mam nadzieję, że wydostał się na dobre z tego tenisowego piekiełka, że na ten poziom najniższych możliwych turniejów nie będzie już nigdy wracał. Simona Halep to oczywiście inna liga. Ona może sobie pozwolić na dzikie karty do niemalże wszystkich turniejów, więc ta jej droga będzie przebiegała zupełnie, zupełnie inaczej, bo tutaj wystarczy, że wygra dwa, może trzy mecze w takim turnieju rangi 1000, potem jakiś inny kolejny turniej szybko zagości w top 100 i tak dalej, i tak dalej i będzie odbudowywała powoli ten ranking, ale na pewno dużo szybciej niż Kamil Majchrzak. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Przypomnę Wam o łapce w górze i o subskrypcji. To by było też na tyle, jeżeli chodzi o Indian Wells. Teraz jest czas na Miami.